Witaj. Dziś porozmawiamy o kolejnym istotnym etapie pracy każdego, kto działa w marketingu sieciowym. O prezentacji. To właśnie ona pozwala pokazać szerszy obraz. To moment, kiedy Twój gość może zobaczyć nie tylko produkt czy projekt, ale całą wizję i możliwości, jakie się za tym kryją. Zanim dojdzie do prezentacji, trzeba wiedzieć, jaką formę wybrać i jak przygotować do niej drugą osobę. W marketingu mamy dziś kilka podstawowych typów prezentacji. Pierwsze to spotkanie 1 na 1. Klasyka, kawa, rozmowa, bezpośredni kontakt. Idealny, gdy masz bliską relację z osobą i chcesz dać jej pełną uwagę. 2. Prezentacja z udziałem gościa i prezentera, czyli ty zapraszasz kogoś, a prezentację prowadzi twój prezenter biznesowy. To świetna opcja. Uczysz się i wykorzystujesz siłę tak zwanej edyfikacji. O niej za chwilę. 3. Webinary i prezentacje online. Szybkie, skuteczne, wygodne. Twój gość może dołączyć z dowolnego miejsca. 4. Nagrania wideo. Gotowe prezentacje, które można wysłać w każdej chwili. Dobry sposób na wstępne zainteresowanie i kwalifikację kontaktu. No i 5. Eventy i większe spotkania stacjonarne. Potężne narzędzie, energia, społeczność, historie sukcesu. Takie wydarzenia często są momentem przełomowym dla nowych osób. I teraz bardzo ważna rzecz. Prezentacja to nie sprzedaż. To nie jest moment, w którym masz kogoś przekonać, zamknąć czy zarekrutować. Prezentacja to przede wszystkim element edukacji. Zadaniem prezentacji jest przedstawić informację w przejrzysty sposób, tak aby druga osoba mogła sama podjąć decyzję, czy to dla niej. Właśnie dlatego nie musisz być mistrzem perswazji. Wystarczy, że stworzysz przestrzeń do tego, by twój gość zrozumiał, jak działa ten model biznesowy. Jakie daje możliwości i kto może z niego skorzystać. Można powiedzieć, że prezentacja to taka mapa. Pokazujesz kierunek, a twój rozmówca sam decyduje, czy chce nim pójść. I tutaj dochodzi do kolejnego kluczowego elementu. Jak przygotować osobę zaproszoną. Właśnie w tym miejscu wchodzi do gry edyfikacja, jedno z najmocniejszych narzędzi w marketingu. Czym jest edyfikacja? To sposób, w jaki przedstawiasz inną osobę lub wydarzenie, aby wzmocnić jego wartość w oczach twojego gościa. Chodzi o to, żeby twój kontakt od samego początku miał poczucie, że spotkanie, na które idzie, ma znaczenie, że osoba, która będzie mówić, to ktoś, kogo warto posłuchać. Dam ci przykład. Wyobraź sobie, że zapraszasz znajomego na spotkanie z twoim partnerem biznesowym. Zamiast mówić: Słuchaj, wpadnij i pogadamy z moim znajomym, on się tym <laughs> zajmuje. Powiedz: chciałbym, żebyś poznał osobę, od której sam się uczę. To człowiek z ogromnym doświadczeniem, zbudował zespół w kilku krajach i świetnie tłumaczy, jak działa cały ten projekt. Mamy szansę pogadać z nim na żywo. Zobacz różnicę. W pierwszym przypadku nuda, byle jakość. W drugim prestiż, ciekawość, wartość. To samo dotyczy wydarzeń. Nie mów: jest jakiś event, może wpaść, jak chcesz, to bądź. Zamiast tego powiedz: w ten weekend jest wydarzenie, które zmienia sposób myślenia o biznesie, o życiu. Będzie kilku top liderów z Polski, realne historie ludzi, którzy przeszli od zera do sukcesu. To coś, czego nie znajdziesz na YouTubie. Będziesz? Pamiętaj, twój gość patrzy na świat przez twoje słowa. To ty ustawiasz kontekst. To, jak edyfikujesz prezentera, wydarzenie czy nawet samo spotkanie tworzy wartość, zanim ono się zacznie. Podsumowując, w marketingu nie chodzi o to, żeby tłumaczyć czy sprzedawać, tylko żeby kierować ludzi do informacji. Prezentacja to moment prawdy, ale nie nacisku, tylko edukacji. A ty decydujesz, jak ta prawda zostanie opakowana. Edyfikuj z klasą, opowiadaj z pasją, buduj wartość, a twoje prezentacje będą działały dużo skuteczniej.